No witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale i słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek z Poznań RP, ale zanim wam powiem, o co chodzi, dołączmy sobie, jak widzę, pewnie jest pełny serwer, więc będziemy musieli sobie znaleźć kodzik. Okej, ja już mam kod, więc widzimy się na serwerze, jak się dostanę, a zapewne będzie ciężko się dostać, bo nie ma go tutaj na liście serwerów, a przed chwilą był, więc pewnie sobie chwilkę poczekam. Okej, nie jest full, bardzo dobrze. W takim razie sobie dołączamy, zobaczmy, ile mamy osób. Mamy dużo osób, bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. A mianowicie, słuchajcie, mam rangę młodszy moderator na Poznań RP, a więc w końcu mogę normalnie admin cara sobie wziąć i po prostu patrolować miasto, więc ja sobie tutaj podjadę, podjeżdżam tutaj i dopiero tutaj sobie zespawnię auto, dlatego że muszę sobie nadać nick temu pojazdowi, w sensie nick, rejestrację muszę sobie zmienić. Ej, ja już mam tu auto? O, a to jest chyba jeden admin card, o, dla wszystkich serwerów, Boże, jak dobrze. Ale muszę zmienić tak to na PZPR, czy nie, PZRP, sorry, PZPR, Boże. PZRP, gdzie to się zmieniało tak w ogóle? Tu. Jak na razie pojeździmy tą BM-ką, nie wiem, zobaczymy, pewnie będę zmieniać też te auta. Okej, myślę, że pójdziemy sobie na policję. Nie wiem, wydaje mi się, że to będzie najrozsądniejsze, bo tak to wiecie, nic zbytnio nie będę mógł zrobić, więc chyba się tam pokierujemy. Dobra, zaraz sobie dam name taga, mam zgodę na to, więc sobie skręcimy w lewo na policję najpierw. Najpierw policja, policja ważniejsza, a potem sobie zrobimy name tag. Dobra, więc jesteśmy. Ja bym poszedł na undercovera, myślę, że to jest najrozsądniejsze. Reloadniemy sobie wszystko, bo po ostatnim odcinku z amerykańskiego serwera coś tam mam, jakieś braki w G36 mam braki. Okej, więc respimy sobie samochodzik w takim razie. I zaraz sobie nadamy też name tag, tylko się gdzieś muszę zatrzymać. Dobra, Boże, już mam widza, naprawdę. Dobra, to ja sobie ustawię name tag w sumie przy okazji. Dobra, ustawimy sobie MM. Nie wiem, czy wszyscy zrozumieją, że MM to jest młodszy moderator, ale dobra. Tego busa białego, bo tu ogólnie miałem zgłoszenie, że tu taki biały bus tamował drogę, ale już się tym nie zajmę, bo gdzieś zwiał ten bus. Myślałem, że to Adak chce go zabrać, więc dlatego tak nie interweniowałem troszeczkę. No dobra, więc co, teraz możemy już zaczynać. Mam nadaną rolę, w sensie name, tak sobie nadałem, młodszy moderator. Jeżeli wam się spodobają takie odcinki, to piszcie, ja bardzo chętnie będę ich nagrywać więcej. Jakby serio, dla mnie to nie problem. Mam jeszcze jeden serwer, na którym mógłbym zrobić sobie patrol admina, więc to też jest do... Jest też taka możliwość. Jeżeli wam się spodoba, to piszcie w komentarzach, zrobię więcej takich filmów. O, tu mamy wypadek, proszę bardzo. To na wypadek to bym się akurat zatrzymał. Matko, co tu się dzieje? Dobra, zaparkujemy tu sobie, proszę bardzo.
Matko jedyna, co ten chłop robi? Czy on mnie nie... Czy on mnie na... O! Tam ktoś dostał bana. On chyba nie ma czatu ze mną. On chyba nie ma ze mną czatu, coś tak czuję. Dobra, no to Krzysiek musi dostać kika. Więc pierwszy kik już za nami. Niestety Krzysiek musiał dostać kika, ponieważ wjechał tu samochodem na teren akcji, czego nie powinien zbytnio robić. Boże, trzech adminów się tutaj ustawiło. Właściciel, nie wiem kto jeszcze, ale trochę mamy tutaj osób. Jak widzicie, wszyscy są tutaj adminami. Okej, przyjeżdża kolejny strażak. Odgrywałem tutaj RP, był jakiś wypadek. Bardzo fajnie, potrzebna karetka. Ej, ciekawie, ciekawie. Grupa wiekowa, ej, to też można sobie dodać. Też sobie dam tą grupę wiekową. Ej, to jest dobry pomysł w sumie. To jest dobry pomysł na... To jest dobry pomysł na to. Siema, tu jest mój widz, jak już liczyłem osoby na serwerze, to rozpoznałem, bo tutaj, poczekajcie, no, kojarzę tą osobę, akurat bardzo często była. Okej, tu coś na moście się dzieje. Ej, no, co ty, gościu, robisz? Oj, oj, oj. Oj, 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 kurde. Ach, ten śnieżek. Dobra, agent, Boże, już masz bana. Dobra, tu już ta osoba ogólnie często była, bo na szkoleniach i tak dalej, niech już mu wpisze bana. Więc można powiedzieć, że kolejny ban na naszej liście. Już mamy jednego kika, jednego bana, choć wystawia go inny admin, ale mamy. Mam live'a. Pomożemy mu, podziękujemy mu za pomoc, tak, pomożemy mu za pomoc. Boże, co tutaj policaj robi? Tu się Adak zablokował, aj, aj, aj. Już dałeś radę? Dobra, no to ci nie będę pomagać, jak żeś dał radę. Oho, mamy zgłoszenie o hakerze, dobra, trzeba tam się udać, tylko pytanie, gdzie? Mamy hakera na serwie, serio, no... Boże. Lata sobie nad wypadkiem, dobra, no to jedziemy. Boże, za mapę jeszcze poleciał, ach, ci hakerzy w EH. Dobra, najprawdopodobniej będzie on poszukiwany, więc można to sobie sprawdzić takową aplikacją piękną. Dobra, dzień dobry, kogo my tutaj mamy? Teraz tak, raczej jeżeli ktoś jest raczej jeżeli, okej, to może być on, więc sobie zrobimy watch, małpa wyprawa. W ogóle pozdrawiam innych administratorów tego serwera oglądających mnie, co wyprawiam. Dobra, to nie on. Żółty golf, okej, dobrze wiedzieć. No to trzeba będzie go poszukać w golfiku. Golfik, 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 gdzie jest golfik? O, watch, małpa, nie, ostre jajko. Okej. To nie jest złoty golf, o którym chyba była mowa. On jest clear raczej. Może jakaś kulka? Nie. Nie ma tu nic podejrzanego, kurczę. A trzeba znaleźć jakiegoś obywatela, który to robi. Może Frank? Nie, Frank jest grzecznym obywatelem. Może Cedur? Cedur też jest grzecznym obywatelem, pracującym na podatki.
Nie wiem, już kogokolwiek będę sprawdzać chyba po prostu. Okej, tamta osoba wyszła z serwa. Albo dostała bana. Ta osoba mogła już wyjść z serwera, albo mogła już dostać bana, bo nie widzę tu żadnej osoby z takim. Kurde, no nikogo nie ma. Ten też, ten też, ten też. No nikt nie ma tutaj tego auta chyba. Ej, ale czekajcie, to było. Czekaj, nie, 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 czekajcie, czekajcie, to chyba jest ta osoba. Bo to jest. Czy to nie jest złote? To jest złote, prawda? Gdzie ty idziesz? Ty miałeś złotego Volkswagena. Nieprawdaż? O, proszę bardzo, jakie rzeczy. Z nożykiem. Zapytamy się, czy PD to GZ. Jeżeli tak, to mamy już kolejnego bana na liście dla pana Wyprawa. Wyszedł z serwera albo dostał bana. Najprawdopodobniej to drugie. No cóż, chyba też jakiś admin go obserwował. No to mnie wyprzedził, ale dobrze, dobrze. Czyli wiemy, że tam już jest Green Zone. Wiemy wszystko, możemy jechać, więc byłby trzeci ban, ale się spóźniłem, więc jak na razie całkiem dobrze nam idzie. Pamiętam, że on chyba miał, wy na nagraniu mieliście to na pewno, ale ja nie pamiętam. Chyba on miał właśnie to złote, tylko że to nie jest Golf, tylko to jest Passat i dlatego ja szukałem po Golfie. Ale nic się nie stało. Ważne, że został zatrzymany. Pytanie, czy ten cheater cały, haker znaczy się. Nie wiem, jak Emergency Hamburg w ogóle ich nie wyłapuje, że sobie latają. Wiecie co, żeby się nie nudzić, ja może sobie po prostu będę teraz zrobię taką metodę, która jest, myślę, że całkiem dobra, czyli po prostu spektatowanie graczy i patrzenie na to, jak jeżdżą, za co ewentualnie mogliby dostać jakiegoś tam bana, czy coś takiego, więc zróbmy sobie watch małpa random chyba można, małpa random i będziemy tak sobie spektatować osoby. Okej, tu grzecznie sobie jeździ, tu ktoś robi wypadek akurat, tu jakiś spocony owek zero, to chyba ta sama osoba. Dalej, tu mamy, o, dobra, i tą osobę chciałem sobie trochę pospektatować w związku z tym, że jest to początkowe auto, nie jest poszukiwana, dobrze, ale jest to początkowe auto, w sensie no jedno z początkowych, tak za 9000, więc wolę sobie pospektatować tego obywatela, dziwnie mu się koła ruszają, nie wiem, czy to przez MEH, że tu się tak to baguje, czy to jest jakiś cheater po prostu, wiecie, nie ciężko stwierdzić. Szkoda, że nie widzę, ile on jedzie na godzinę na przykład. Dobra, ale co on robi? Dobra, zbiera mu się ogólnie długa lista. Dobra, ale mu się tak dziwnie koła wychylają. To jest takie dziwne. To jest tak dla mnie dziwne, że ja nie wiem. Przysięgam, że mam pewne wątpliwości, czy to nie jest jakiś haker. No zobaczcie, czy tak się na watchu koła wyginają?
Nie wiem. Dobra, ej, tak się chyba aż tak nie powinny. Dobra, wrócimy sobie do tej Kuba, Wiśnia jak coś i zobaczmy, czy tu się tak normalnie koła wyginają. Być może tak. Uwaga. No nie wydaje mi się. Ale dobra, poczekamy sobie na jakieś pierwsze przewinienia. Tu Golf w ogóle przejechał przez to, chyba się nim policjant zajmuje, dobra. Jak na razie grzecznie stoi. Chyba to nie jest haker. Będziemy mieli na głowie jak coś tą osobę. Dobra, co brat robi? What the heck? Stanął jeszcze jakoś tak nie wiadomo jak. Okej, idzie na policję. Okej, dobra, wrócimy sobie do tej osoby. Nie traćmy całego czasu na jedną osobę. Tu ktoś sobie awczy. Tu mamy admina, tu mamy admina, tu mamy Adaka. Adak nas nie interesuje zbytnio. Okej, mamy wezwanie. Dobra, tu ktoś chce zdjęcie, dobra. Robimy sobie screenshocika ze współwłaścicielem. I teraz będziemy sobie odpowiadać na FRP. Dobra, ja lecę na zgłoszenie, wy sobie tam chillujcie, pozdrawiam was, pozdrawiam moich widzów, którzy tutaj grają. Dobra, zostajemy na światłach, bo jest interwencja i idziemy sobie. Dobra, dobra, dzień dobry, Bartek. Od razu Bartka jakby chciał uciec, to sobie... Okej, Bober 87, 50 tysięcy ósemek. Zapytamy się go, czy ma dowód, bo powiedział, że zrobił FRP. No bez dowodu nic nie zrobię. Osoba biła cywila, cywil prosił o pomoc, my zwróciliśmy temu panu uwagę, by przestał, zaczął nas bić, po czym uciekał, dlatego został zatrzymany. Widziałem to, bo akurat ich spektatowałem, ale niestety pod sam koniec. Dobra, niech ten Bartek mi odpowie, błagam. Okej, będzie zlot. Dobra, DC trzeba tak pisać. Dobra, szybciutko, szybciutko, jakiś ticket został otwarty, nie został otwarty przez tego obywatela. Okej, co tu do mnie piszą? Kulka. Mam suba na twoim koncie, dzięki wielkie. Pozdrawiam, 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 bo chciałeś, żeby cię pozdrowić. Ale ta osoba nie tworzy w ogóle ticketa, więc ciężko mi jest coś tu powiedzieć na temat tej osoby. Dobra, nie ma Discorda, to nie, nic nie zrobię. Ja twój widz, Bartek, ja szanuję to, że jesteś moim widzem, tylko wiesz, no ja nie mogę cię faworyzować, bo jesteś moim widzem. What the heck? Boże, nie wyszedłem jeszcze stąd dobrze. Dzień dobry, to ja. Tak, pozdrawiam was. Ale muszę już lecieć. Pozdrawiam widzów, dobrze. Boże, to jest taki minus, że nie będę mógł na żadnym serwerze spokojnie być adminem. W sensie nie to, że wiecie, że ja nie chcę z wami gadać i tak dalej, ale będzie trochę, trochę ciężej. Dobra, jak na razie to się skierujmy na jubiler, bo tam ma się odbyć jakiś zlot. Boże, co robi ten bus? Dobra, przeprosił, przeprosił, dobrze, dobry bus. Odpuszczę mu, nawet mu nie będę warna dawać. Jak ktoś jest chociaż ma chociaż trochę odwagi się przyznać, przeprosić, to dobrze. Dobra, mamy znowu z tą samą osobą problem, która nie chce niestety się posłuchać, więc musimy ponownie podjąć działania. Boże, jak ja kocham być adminem, tylko nie na swoim serwerze. Naprawdę. Dobra, poproszę go, ale to jest ostatni raz, jak będę prosić. Dobra, czy to jest próba przekupywania admina? Wydaje mi się, że tak. Okej, to już jest wyzywanie. Po problemie możemy jechać. Boże, przez przypadek dałem złemu Bobrowi bana. Jezus Maria. Przepraszam. Jak zawsze muszą się jakieś fuck-upy zrobić, ale dosłownie oni mieli takie same niki prawie. A już chyba trochę z rozpędu poleciałem. Ale od razu dostał unbana, więc spokojnie, jeżeli... Dobra, mamy kolejne z głowy, jednak nie chcę podwózki. Ale mamy kolejnego bana slash kika z głowy. Dałem mu kika, dałem mu szansę na poprawę. Matko, ile tu jest ludzi? Poczekajcie. Ja aż tutaj sobie chyba parknę. Albo wiecie co? Kurde, nie wykręcę tu dobrze. Zrobić sobie szybciutkiego screena. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Hop, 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 uciekamy. Boże, ja tu nie przejadę. Boże, tu nie ma miejsca, żeby w ogóle stanąć, gdzieś przejechać. Dobra, zaparkujemy sobie może tu. Tu jest kolejny mój widz. To wiem. Matko, ile tu jest ludzi. Dobra, ten Bober już gra. Jeżeli Bober gra, tylko nie wiem, czy w to. Nie gra w to, ale jeżeli to Bober ogląda, to przepraszam za misklika. Boże święty, co tu się dzieje? Wygrał gracz o niku Fugia. A, mój widz wygrał, what the hell? Gdzie ten widz jest? Nie wiem, gdzie on jest. Koniec eventu. Niestety przyjechałem na koniec eventu. No cóż, Boże, ile was tu, matko jedyna. Wszyscy wokół mnie tu się kręcą, błagam. Ja chcę tylko nagrać odcinek, jak tutaj rozwiązuję sprawy na tym serwerze, wiecie, pełnię służbę admina. Dobra, jedziemy na zgłoszenie. Gdzie? Tutaj, dobra, to jedziemy pod Gas and Go. Dobra, znowu ja, dzień dobry. Dobra, Porsche jakieś ucieka. Nie wiem, kto jest w tym Porsche. Dobra, elektryczne Porsche trzeba poszukiwać. Postaram się być też tutaj na jakimś evencie, coś takiego. Okej. I tu od razu ja tylko sobie zaznaczę opcje, jakie to mogą być. Vertex jakiś. Czyli mamy klasyczną ucieczkę przede mną, tak? Dobra. Server ban, player, viking, player, viking, duration. 5 dni jest za ucieczkę przed administracją, więc proszę bardzo, takową dostaję. Więc mamy kolejnego bana. Dobra, zatrzymujemy kolejną osobę. Błagam cię, włącz światło. Jakby był jeszcze czarny, to by w ogóle nie był widoczny. No dobra, jak na razie znowu mamy spokój. Dobra, może wrócimy sobie do miasta na patrolowanko, bo tutaj nic się jak na razie nie dzieje, jest grzecznie, jest spokojnie. Dobra, udajmy się tam półalarmowo.
Bro, ty tak na serio? To jeszcze mój widz. Nie, to było słabe. Komisarz Alex, jakbym mógł, to bym mu dał jeszcze na moim serwerze bana. Dobra, gdzie tu trzeba jechać? Tu, dobra, to podjadę. Pewnie chciał być na odcinku i dlatego, ale to i tak mega słabo. Powinien za to dostać ostrego bana, na przykład takiego permanentnego. Boże, o tym mówiłem, no cała zgraja ludzi jest za mną, no. O matko jedyna. To nie ma telefonu i nie wyślę, nie rozumiem. No ale z peceta chyba można też wysłać, co nie? W sensie, wydaje mi się, że żeby mieć kilka otwartych aplikacji, to nie jest ciężko. Starszy support się przygląda. Okej, przyjechał kolejny admin. No i dostał banika od admina za to, co robił. A ja czekam na tiketa. O, proszę bardzo, współwłaściciel kolejny, zastępca komendanta PSP. A, to jest ten sam, ale ma ładny nick. Boże, ładny... Ej, mega ładne awatary, dokokszone. A ty wysyłasz? Czekamy, czekamy. Z niecierpliwością czekam, bo już jakieś 10 minut czekam. Dobra, ja się nie będę tutaj, wiecie, przekomarzać z nim, nie może się zalogować, więc po prostu i tak jeżeli ma dowód, i tak jeżeli ten policjant jest winny, to i tak dostanie karę i tak. Jeżeli będziecie jeździć polskiemu człowiekowi bez żadnego uzasadnionego powodu, to dostaniecie kika lub bana. Dokładnie. U mnie na serwerze to jest jeszcze gorzej. Wiecie, ja nie mam nic przeciwko, żebyście wy tu sobie jeździli koło mnie, ale podczas jakiegoś tam, podczas, wiecie, jakiejś mojej interwencji i tak dalej, no to trochę słabo, tak? A jak na razie jest spokojnie, więc może sobie staniemy na jakiegoś watcha, co wy na to? Zaparkujemy sobie gdzieś w tym samym miejscu co tam i zrobimy sobie szybciutkiego watcha. Zobaczmy, mamy jakieś kryminali. Okej, patrzę, to może być jakiś multikonto ogólnie, bo to... Tylko patrzę tu na multikonta, bo już jestem przyzwyczajony ze swojego serwera. Multikonta, wiecie, u mnie na serwerze to było tragiczne. Ciągle stream snajpują mnie, to jest ciągle jedna osoba, której się tak nudzi w życiu. Ale spoko, jak jej się nudzi, to niech jej się nudzi. Dobra, to my tu sobie kręcimy w prawo i sobie się grzecznie zatrzymamy i teraz sobie zrobimy watch, tylko gdzie to jest watch? Random, proszę bardzo. Okej, to akurat trafiłem na tą osobę, u której byłem przed chwilą. Boże. Jakiego ja mam farta. Dobra, nie wiem, możemy sobie poobserwować tą osobę. No i tak wygląda ta cała praca admina. Jak wam się spodobają takie odcinki... Poczekajcie, dobra. Jak wam się spodobają, tylko że ja to teraz tam powinienem szybciutko sobie podjechać. Dobra, lecimy. Ja ogólnie kocham tak trąbić, jak jadę, czyli tak, posłuchajcie. Myślę, że to może coś dać przy okazji, może mnie jakoś usłyszą lepiej. Ale ładny korytarz życia. No tu już może nie. Ale ładnie, ładnie. No, zauważyłem, że tu policjant leży. Dobra, błagam, że mnie możesz, że możesz ze mną rozmawiać, proszę. No nie, <laughs> Ta weryfikacja wieku badziewna, ale mogliby dodać coś, co było w ostatnim odcinku z sugestii, że jakieś takie okno takich neutralnych wiadomości, cokolwiek, że możesz napisać do kogoś cześć. Albo nie wiem, nawet co jadłeś na śniadanie, no. Jak ma to PDF-om ułatwić jakoś... No to się niczego nie dowiem. Dobra, wysyłamy do medyków prośbę o przyjazd. O Boże, i tam się ktoś zablokował. Pomogliśmy strażakowi i teraz nagle on przyjeżdża na czerwonym świetle. Aj, karamba, karamba. Powiem szczerze, że mega fajnie. Ej, mi się to tak spodobało. Kurde. Bo ogólnie pierwszy raz jestem na jakimś innym serwerze niż moim, wiecie, adminem. Ale uważam, że jest to mega fajne. Bardzo mi się to podoba. Myślę, że mogę więcej takich odcinków robić, jeżeli wam się podobają. Ten zapewne będzie trochę dłuższy, ale nie widzę żadnych przeciwwskazań. Okej, tu mamy jakiś gang. No to mamy pierwszą ofiarę. Okej, na szczęście ma tą samą grupę wiekową co ja, to jest już takie modlenie się. No nie, no i mi zrobili, co za bacon. To jest komisarzewo, tak? To jest komisarzewo, to jest multikonto. Mhm. Komisarz Alekso. Perm, proszę bardzo. No i dostał permika. To już nie szanuję tego widza, a kiedyś komisarz Alex był takim, pamiętałem tego widza, bo są tacy widzowie, co ich zapamiętuję. Okej, no i robią mi tu pierwszą pomoc. Szkoda, że na plecy upadłem, ale chyba zazwyczaj się upada na plecy. Mniejsza o to. No cóż, komisarz Alex, kiedyś szanowany widz, teraz już no, mega nie szanuję tego. To jest na 100% mój widz. Powiem ci tak, jeżeli chcesz być w filmie i robisz to dlatego, to trochę żałosne, szczerze. Wystarczy się przywitać, jakby i to wszystko, zapytać o SS-a i ja pozwolę. Dobra, ten strażak to niech już sobie jedzie. Już damy mu spokój. Szkoda, że mnie medyk trochę bardziej nie uleczył. No ale dobra, może i tak być. Teraz sobie pojedziemy się uleczyć. Boże, ile jest kryminali. No i to jest raczej kolejne multikonto. Okej, ten Haiti, dobra. Serwer, ban, player, Haiti, 5 dni, zamach na admina. Czego już się spodziewałem, sami nawet widzieliście, że mnie zaczął od razu bić, więc dwa bany poszły szybciutko. Tak jak myślałem, zapewne było to multikonto. Ja go uratowałem, ten mnie jeszcze bije. Nie no, po prostu wszyscy tutaj są geniuszami. Z tymi multikontami. Dobra, dam mu kika, no jak nic nie napiszę, to dam mu kika. On powinien za to dostać kika. No i dostanie kika. Co ty, gościu, robisz? Wycofuj się stąd. Boże, strażacy, co to jest? Dlaczego nie zabezpieczacie terenu? Come on, guys. Wy w ogóle orientujecie się, co się dzieje? O ile zakład? Dobra, dawaj, zakład, zakład, zakład. Let's go. Zakład. Zróbmy zakład. Dobra, 8K zakład. No więc Antek, musisz dotrzymać obietnicy.
Antek, Antek. Zobaczymy. Dobra, ja już chyba tu powinienem odbezpieczyć teren, więc jedźmy. Zabezpieczyliśmy teren, kolejna akcja z głowy. Możemy wracać do działania. O Boże, i to jest jeszcze ten śmieć. No i leży. No i dostaje perma. Proszę bardzo. To jest typo, co nie. Jak chce tracić swój czas, niech traci. Jakby mnie z tym nie wytrąci z równowagi. Pamiętajcie, że ja mam to głęboko w nosie. Traćcie swój czas, spoko, jak chcecie zniszczyć odcinek, to próbujcie, ale ja mam tyle czasu na nagranie tego odcinka, że życzę wam powodzenia w zniszczeniu tego. W sumie to pojedziemy się do szpitala uleczyć, może jeszcze jakiegoś jednego banika wystawimy, coś takiego i będziemy spadać. Ktoś mi dał 8K, dzięki, ale nie wiem czemu. Dobra, jedziemy, kolejny pościg. Oni mnie obserwują bacznie. To jest chyba jakiś admin, coś takiego. Dobra, uciekał przed kimś i dlatego nie rozumiem. Trochę powodu. Dobra, dałem mu ostrzeżenie słowne. Okej, ja tu może już dam server ban, player, komisarz Alex, sperm, tak po prostu. Jakby widzicie, serio, nawet na swoim serwerze, ja rozumiem, ale jeszcze na tym serwerze. Boże, ludzie tak nie mają szacunku do innych, to jest dla mnie takie niezrozumiałe. Zamiast porozmawiać... Dobra, mamy zgłoszenie na Clothing Store, więc jedziemy sobie tam. Trochę zgłoszeń jest, nie ma nudy, nie ukrywam, ale będzie to jakieś jedno z naszych ostatnich zgłoszeń, bo już tu przez godzinkę jestem i byłbym oczywiście przez więcej, gdyby nie to, że muszę trochę odcinków na zapas ponagrywać. Okej, to chyba było to Lambo ogólnie. Dobra, zrobiliśmy swojego pierwszego broadcasta z prośbą o usunięcie tej drabiny. Chyba wydaje mi się, że to Lambo to postawiło, bo ono stało tu na tej drabinie, obok tego. Szkoda, że nie można sprawdzać, kogo są rzeczy. No cóż, przykro mi. O, to chyba było to Lambo. Kurde, to chyba to Lambo było. Dobra, to nie jest jednak drabina tego Lambo. Dobra, przypitujemy go tutaj troszeczkę, pomożemy adminowi. Kurde, ta grupa wiekowa, słuchajcie, jak to psuje, no. Nie możemy nawet... O, tu jest typo. Nie możemy nawet chyba się z nim porozumiewać, bo chyba nie ma czatu. W sensie, no wiecie, te grupy wiekowe, wszystko, masakra to jest. Chyba nie ma czatu. Chyba nie ma czatu. Wymyślili se to, masakra jakaś. Dobra, admin ma jakiś pomysł, znaczy opiekun moderatorów, sorry. Ma jakiś pomysł, zobaczymy. Zobaczymy, czy znowu tu mamy jakiegoś pana z altkonta. Pulka nie, dobra, nie mamy w takim razie żadnego podejrzanego, ale ktoś tu do mnie pisze. Ej, zauważyłem, że nie mogę za dużych wiadomości wysyłać. W sensie za długich. Jakoś mi się nie chcą wysyłać i klikam, wiecie, enter i się nie wysyła na przykład. I jest tylko puste. Nie wiem, ten Roblox tak naodwalał z tym czatem. Tak bez sensu.
Ach, mi wyjechał tą ciężarówką. No co ten chłop robi? Dobra, co tu się dzieje? Okej, rozjechali się wszyscy. Dobrze, to w takim razie nie będziemy robić interwencji. W takim razie myślę, że to już jest wystarczająco. Ile tutaj już byłem? Admin półtorej godzinki. No, myślę, że coś się z półtorej godzinki wyklepie, więc myślę, że możemy wracać. Myślę, że możemy wracać na rejon. Na rejon. No można powiedzieć, że na rejon. Nie dam ci bana, mam dobry humor, choć nie powinienem mieć. Dobra, niech już je... Jak ty jeździsz, chłopie, tą BM-ką? Co on robi? Czy on chce mnie przyblokować? Czy o to mu chodzi? Jak tak, to jest fugia, on raczej nie. No co chłop robi, no. Dobra, wiecie co? Ja dziękuję. I'm done, I'm done, do widzenia, wychodzimy. Ile zebraliśmy? 11,5 tysiąca, ej, spoko. Chociaż się zwróci koszt tablicy, naprawiania, spoko, spoko. No dobra, więc to był mój dzień jako moderator na Poznań RP. Jeżeli wam się spodobało, to zachęcam do napisania w komentarzu, bo nagram więcej takich filmów, jeśli wam się podobało. A ja wam dziękuję za oglądanie. Tutaj możecie sobie zobaczyć inny film z Poznań RP, a tutaj możecie sobie zasubskrybować mój kanał. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!